Dzień dobry, witajcie w dzisiejszym Słowie na dobry dzień. Dzisiaj chciałbym kontynuować moje rozważanie z pierwszej księgi Samuela, według mojego codziennego planu czytania Bożego Słowa. Dzisiaj czytamy 24 rozdział. Rozdział ten mówi nam o tym, jak Saul podąża, wyrusza w pościg za Dawidem oraz jego ludźmi na wschód od skał Kozic. Po drodze mijają owcze zagrody, obok których znajdowały się pewne jaskinie i widzimy w tym fragmencie Bożego Słowa, w tym 24 rozdziale, że Saul zatrzymuje się i udaje do jaskini za potrzebą. Widzimy w tym fragmencie też to, że Biblia jest księgą prawdziwą, opisującą życie zwykłych, też normalnych ludzi, którzy mieli różnego rodzaju fizjologiczne potrzeby. I w tym wypadku widzimy Saula, który udaje się do jaskini za potrzebą. Nie jest to zbieg okoliczności, nie jest to przypadek, ale wierzę, że to jest zaaranżowane przez Pana Boga, dlatego że w tej jaskini, jak się dowiadujemy z tego fragmentu, jest Dawid ze swoimi ludźmi, ukrywa się przed Saulem i dochodzi tam do pewnej sytuacji, kiedy to jest ludzie siedzący w jaskini z Dawidem widzą, że Saul wszedł do tej jaskini, udał się za potrzebą i to była dobra okazja do tego, żeby zabić Saula. I widzimy w 5 wersecie, jak towarzysze Dawida szeptali: nadszedł dzień, o którym powiedział ci Pan, oto ja wydam ci w ręce twoich wrogów i uczynisz z nimi to, co uznasz za właściwe. Dawid jednak wstał i niepostrzeżenie uciął skraj płaszcza Saula. Potem jednak ruszyło go sumienie, że uciął skraj płaszcza Saula i powiedział do swoich ludzi: jak najdalej mi od tego, by podnieść rękę przeciw mojemu Panu, pomazańcowi Pana. Ostatecznie jest on jego pomazańcem. W ten sposób Dawid zgromił swoich towarzyszy i nie pozwolił im powstać przeciwko Saulowi. Saul tymczasem wstał, wyszedł z jaskini i poszedł swoją drogą. Zobaczmy, że Dawid postępuje tutaj według swojego serca. Wiemy, że Bóg mówi o tym, że Dawid jest według jego serca, że serce Dawida jest według serca Boga. I widzimy tutaj Dawida, który właśnie nie ulega podszeptom ludzi, którzy są wokół niego, żeby zabić Saula, ale wsłuchuje się w to, co mówi mu serce. Idzie za głosem serca, a więc idzie za tym, co Duch Święty podpowiada mu jego sercu. I pytanie jest takie, jak często my ulegamy temu, co zewnętrzne, a jak często idziemy za głosem naszego serca.
Jak często pozwalamy na to, żeby to, co jest z zewnątrz, wpływało na nas i tak postępujemy? Zamiast tego wsłuchiwać się w głos naszego serca, tego, co mówi Duch Święty do naszego serca i tak postępować. Bierzmy przykład z Dawida i miejmy serce według Bożego serca. Wsłuchujmy się w głos Pana, który mówi do naszego serca bardzo często. Radości w Panu, pozdrawiam. Do zobaczenia jutro, jeżeli Pan Bóg pozwoli.